Dzień dobry wszystkim, tu Marianna Schreiber. Spotkałam się dzisiaj z legendą polskiej Solidarności, prezydentem Lechem Wałęsą. Witam serdecznie.
Amen, na tym można by zakończyć. No takie <laughs> tony pani wygłosiła.
Panie prezydencie, wielu sobie z tym nie radzi i pewnie zastanawia się, jak to zrobić. Dlatego ja zadaję to pytanie pewnie w imieniu właśnie tych wielu ludzi, jak obalać.
Proszę panią, ja dałem propozycję dawno temu, tylko nikt mnie nie posłuchał. Ponieważ ten rząd dostał przyzwolenie narodu, bo przez wybory jednak, jak one by nie były, to były wybory, więc trzeba mu zabrać te przyzwolenie społeczne. A więc proponowałem, by pojedynczo obywatele, grupy społeczne, partie polityczne pozbierały podpisy na odebranie, na to odbieramy prawo do reprezentowania nas, bo zawiedli nas. Jeśli zbierzemy podpisów więcej niż ich wybrano, nabywamy prawa do żądania jak najszybszych wyborów.
Zastanawia mnie zachowanie pana Donalda Tuska, bo z jednej strony jest to...
Proszę panią, proszę bez plotek, bez pomówień, bo to nie...
A nie, nie, to tutaj odwołam się do faktycznych zdarzeń.
Bo to ale co mnie obchodzi Tusk? Co mnie obchodzi Tusk? Przecież ja nie będę...
Bo wielu, wielu też Polaków chciałoby to wiedzieć, jak to jest, że z jednej strony katolik proponuje, że zaraz po wyborach pierwszą rzecz, jaką zrobi, to zalegalizuje związki par homoseksualnych.
Proszę panią, ja jestem poważnym politykiem.
Co pan prezydent o tym sądzi?
Ja jestem praktykiem w każdej dziedzinie, w tym i politycznej. Więc ja patrzę na te wszystkie problemy inaczej jak pani. Ja staram się czytać szanse i zagrożenia i zachowania różne. Przyszło nam żyć, kiedy zmieniają się epoki. Do końca XX wieku była epoka nakierowana, nacelowana na państwa, na kraje. Każdy kraj dla siebie i tak dalej. Jaki fundament proponujecie pod tą nową epokę? I kiedy tak stawiam problem, natychmiast są dwie dobre, mądre propozycje. Połowa świata, nie tylko Polski, ale połowa świata chce budować na wszelkiego typu wolnościach przyszłość, wolnym rynku i prawie.
Mhm.
Na skróty. Druga połowa mówi, błąd, to jest nie tak. Powinniście najpierw uzgodnić wartości. Takie gdzieś około 10 laickich przykazań, które będą was wiązać. I dopiero jak uzgodnicie te wartości, to dopiero dołóżcie wolny rynek i prawo i pięknie. A jaki system ekonomiczny pod tą nowość chcecie mieć?
Poważne systemy są dwa, komunistyczny i kapitalistyczny. Komunistyczny nigdzie w świecie się nie sprawdził, mimo że właściwie on jest lepszy w założeniu niż kapitalizm. Tylko że wymyślony przez teoretyków, którzy zaproponowali system komunistyczny nie do zrealizowania. Nigdzie nikt nie zrealizował komunizmu, bo to się nie da zrealizować. Więc nie mamy czasu na eksperymenty, wyrzucamy komunizm. Zostaje kapitalizm. Kapitalizm to świetny system, mimo że gorszy od komunizmu, ale świetny, ale nacelowany na państewka, na bloki, na wyścig. Wolny rynek zostawiamy, wszystko inne musimy poprawić. Tamten system w tym wyścigu powodował, że wielu ludzi odpadało na bezrobocie, bo nie wytrzymali tempa. Ten nowy system ma ich odszukać, zorganizować i zagonić do roboty, by pracowali dla nas. To jest drugi problem ekonomiczny. A trzeci, a jak sobie poradzić z demagogią, populizmem i oszustwami polityków w tej skali większej, jak państewka, jak kraje, przy pamiętaniu, że do końca XX wieku to narody po cichu miały z tyłu za plecami Pana Boga. Różnie on się nazywał, ale on tam w świadomości gdzieś siedział. No, odeszliśmy od tego. W tamtym czasie baliśmy się komuny i Związku Sowieckiego. No, poradziliśmy sobie z tym. Jak w takim momencie utrzymać, przy żadnych <laughs> ograniczeniach utrzymać społeczeństwo? Oto są pytania. Widzi pani, znaleźliśmy się w takiej sytuacji. Epoka podziału państwa, kraj, interesy upadła, pojawiła się na horyzoncie epoka intelektu, informacji, globalizacji, a my pośrodeczku. I te pośrodeczku ja rewolucjonista nazwałem epoka słowa, epoka dyskusji, jak ten świat, jak ta Polska ma się odnaleźć. Przyspieszmy dyskusję, bo po tamtej epoce, brudnej epoce wojny, oszustwa, nikt nikomu tak naprawdę nie wierzy, bo się oszukiwaliśmy. To teraz pani musi mnie przekonać, a ja panią, wtedy zaczniemy budować. A więc dyskutujmy wszędzie, gdzie się da, aby usunąć te niejasności, brak wiary, by ruszyć z budowaniem.
Właśnie mam wrażenie, że Polacy są strasznie skłócony naród.
Gdyby nie Polacy, to byśmy mieli Związek Sowiecki i nikt by nas z tego nie uratował. Widzi pani, to jest drugie pytanie. Czy Churchill przewidział to, że oddał nas Sowietom, bo wiedzieli, że Polacy wykombinują, Polacy rozwalą Związek Radziecki. Kto, gdyby nie Polacy, kto by rozwalił? Kto? Nikt. W związku z tym to był mądry polityk, jak on to przewidział. No może fuks, ale podejrzewam, że on to przewidział. Tak jak przewidział Gorbaczow, że Pójdziemy dalej, rozwalimy Rosję i ja to kombinowałem kiedyś, tylko mnie nie pozwolono. I zaczął uciekać do przodu. Świat nie zabrał się za rozwalenie Rosji, a należało to zrobić, dlatego że mówił tak, no był ten Stalin, łobuz, był ten Breżniew, no ale Gorbaczow to całkiem fajny facet. Więc nie zabraliśmy się za skończenie tej sytuacji, jak teraz jest. Trzeba było w tamtym czasie, była szansa rozwalenia Rosji. Bo w Rosji jest ponad 60 narodów, które podobnie jak Ukraina zostały nazwane Rosją. Rosja zawsze tak postępowała brutalnie, wycinała narody i robiła z tego Rosję. I dlatego należało właśnie albo podnieść te narody, co proponowałem, albo wymusić, świat wymusza, pokazując każdemu Rosjaninowi, że ciebie też Rosja, ciebie też mordują. Dlatego mordują, bo masz zły system. Jak ty będziesz robił, że prezydent ma 30 lat czy dożywotnie prezydenturę, to on zawsze mafię może zbudować, tak jak Stalin, jak Breżniew, jak Putin i będzie robił to samo. Dlatego musicie wreszcie zrozumieć, dla waszego dobra, że trzeba ograniczyć prezydenturę. Gdyby Putin miał dwie prezydentury, nigdy by tego nie zrobił, co teraz. Ale dlatego, że ma tyle, no to bandę dobrał. I nawet teraz pokonamy <clears throat> Rosję, Ukraina pokona Rosję, za 5 lat, za 10 będzie znów następny Putin, bo ten system to powoduje. Dziś mamy za dużo teoretyków. No przecież <laughs> kiedyś popatrzyłem na Lenina, Marksa, Engelsa. Co za cholernie mądrzy ludzie. Ale teoretycy wymyślili takie bariery, które są nie do zrealizowania. Trzeba młodsze, gorsze, głupsze i wykorzystać ich mądrość do realizacji.
To jest prawda. To jest prawda.
Widzi pani? I to jest to, że to mądrość ich, ale wykorzystywać do praktycznych rzeczy do zrealizowania. I ja to całe życie robię.
Panie prezydencie, no to co pan prezydent myśli o takim pomyśle wspólnej listy Koalicji Obywatelskiej?
Pani popatrz, dziś lewica jest bardziej prawicowa jak prawica i odwrotnie. Pani popatrz, partia chrześcijańska, ogłaszają partia chrześcijańska, a tam nie ma ani jednego wierzącego. No to przecież tak nie możemy. Nie, w tamtym czasie, przy tych warunkach, w tym wszystkim to się trzymało. Teraz nie. Musimy wydyskutować i powoli poprawiać. To nie trzeba szybko. Nie wiadomo, które, co pierwsze. Trzeba powoli <clears throat> poprawiać, bo wie pani, do czego będzie. Ja już dawno o tym mówiłem, pani chyba słyszała. Że jak nie poprawimy tego, to za chwilę na wybory będą chodzić tylko ci, co kandydują. A reszta by co? Ja na tych oszustów? To szkoda czasu. I dlatego, jeśli chcemy <clears throat> jakikolwiek lepszy świat mieć, to natychmiast wydyskutować i zacząć elementy poprawiać.
To jest też problem taki, że politycy między sobą też nie bardzo chcą rozmawiać i przez to też...
Bo inaczej pani postawię to. W tych warunkach jest taka masa rzeczy do zrobienia, że politycy, ponieważ trochę to widzą, opadają mi ręce i mówią, to nie da rady. O nie, to się nie da, to się nie uda. Tak mi mówiono, kiedy walczyłem z komuną. A ja mówię, to się uda. Żeby nam się chciało chcieć, proszę panią, to będziemy piękną Polskę będziemy mieć.
To wtedy wszystko może się udać. Ciekawi mnie, jak pan prezydent zapatruje się na taki pomysł. Teraz kilka dni temu było głośno o pośle Sterczewskim, jeżeli dobrze wymawiam nazwisko, o pośle Koalicji Obywatelskiej, który dość mocno pijany jechał na rowerze. No, postanowił zapłacić grzywnę, Donald Tusk tam zażartował, że powinien jeździć pociągiem. I teraz pytanie, czy obywatele, którzy wybrali danego posła, powinni mieć prawo do tego, żeby móc go odwołać za to, jeżeli nie spełnia?
Blisko, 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 proszę panią.
Aha.
Po pierwsze, ilość kadencji musimy ograniczyć. Nie więcej jak dwie, potem znów kandydat. Teraz jeśli chodzi o wszyscy ludzie powołani musimy mieć prawo odwoływania. On musi mieć bardzo, słuchaj, zrobi źle, zbieram podpisy, ile podpisów w zbiorach więcej niż cię wybrali, nie macie.
Dokładnie tak.
Myśl pani. A więc na ile lat ja to o tym mówię, że jak chcecie żyć normalnie, dobrze, uczciwie, to nie można powołać, a potem nie mogę odwołać.
Dokładnie.
Więc za to się zabierzmy. Zabierzmy się za konstytucję. Noszę, ale wcale ona nie jest dobra, bo ona była pisana przeciwko Wałęsie.
Właśnie miałam następne pytanie pana prezydenta pytać, jak pan prezydent, no, skoro nosi koszulkę, to też chce...
O, no. Nie. Koszulkę noszę. Polsce mówię. Udało nam się wywalczyć trójpodział władzy kiedyś tam. Zapisać w kiepskiej konstytucji. <laughs> Nie dokładnie, ale to było. W tym zapisie było trójpodział władzy, sąd pilnuje porządku, a prasa pisze, jak się zachowujemy. To już mieliśmy. Ja walczyłem nie z komuną, nie z ubekami, ja walczyłem z systemem. Mówiłem, jesteście łobuzy, bo system wam na to pozwala. I udało nam się wywalczyć. A teraz muszę walczyć z ludźmi, nie tam, wtedy z systemem, nie z Kiszczak, z systemem. Dlatego trzeba właśnie, mądrzy ludzie, zapisać konstytucję, wnieść te poprawki, które pani pokazała, że musi być możliwość odwołania, musi być ilość kadencji. Odpocznij i wróć tam, gdzie pracowałeś i z powrotem możesz kandydować. Jak to uporządkujecie, demokracja jest dobry system, ale nie w takim, to nie żadna demokracja. To co to za demokracja?
Panie prezydencie, a co pan myśli o roli kobiet w polskiej polityce? Bo o roli kobiet w polskiej polityce.
Komu? O.
Jak Czy kobiety w ogóle mają szansę się jakby odnaleźć tak jak mężczyźni w polityce? Jak to jest?
Praktycznie więcej widziałem dobrych, dobrych działaczy w kobietach niż w mężczyznach. Dlatego, że tutaj za długo to trwał ten męski jakiś ten układ i dlatego to się pokrzywiło. Więc ja jestem za dopuszczeniem więcej, tylko jak wymyśleć, żeby to było, że zasługujesz. Nie, że jesteś kobietą, tylko zasługujesz mądrością, pomysłami, uczciwością i dlatego cię wybieramy. I to nie rywalizacja kobieta, mężczyzna, tylko rywalizacja właśnie bardziej przydatne. Kobiety naprawdę są bardziej przydatne, choć bez mojej żony. <laughs> Bo mnie goni do roboty mocno.
Pozdrawiam serdecznie żonę pana prezydenta <laughs> z całego serca.
<laughs> Ale dziękuję, nie powiem, nie przekażę.
<laughs> Panie prezydencie, to teraz takie pytanie, no ale zaryzykuję. Gdyby dzisiaj miały odbyć się wybory, to na kogo pan prezydent by zagłosował?
Oczywiście na Tuska nie ma rady, to jest najlepszy polityk i najbardziej nie musi, przecież ma pieniążków jak lodu, <laughs> nie musi. A jednak szarpie się, jednak nawet za same to, że mógł sobie by siedzieć i gwizdać na wszystko, jednak się podejmował, robi, więc należy go nawet za to, za inne też rzeczy. Należy go, to jest jeden z najlepszych polityków, który może coś zrobić, tylko potrzebuje wsparcia. Ja go będę popierał maksymalnie.
Czyli do końca pan prezydent będzie popierał.
Tak, niezależnie czy on mnie prosi, czy nie prosi.
I ostatnie pytanie, panie prezydencie.
O, tak źle wyglądam, proszę pana? Co pani mnie tu straszy ostatnio?
Nie. <laughs> Nie, nie. Ostatnie pytanie. Myślę, że dość też ważne dla wielu, którzy się spotykają tym w sieci. No niestety internet to jest bardzo potężne narzędzie i do złego, i do dobrego. No ale w internecie często można rozpowszechniać no i fake newsy, i różnego rodzaju spiski, z których często wiele osób publicznych nie umie albo nie potrafi się podnieść. Jak sobie radzić na przykład z takim spiskiem, który też na przykład krąży wokół mojej osoby bardzo i szczerze mówiąc już czasami zastanawiam się, jak przekonać ludzi, że to jest nieprawda.
Pani. Kochana pani, zrozumieć czasy, w których przyszło nam żyć. O, to jest dobry przykład. Jak wprowadzano samochody, pierwsze samochody, to wie pan, ktoś leciał z dzwonkiem i odganiał, bo by porozjeżdżali ludzi. Ale samochodów coraz więcej. No to co? Wprowadzono przepisy o ruchu drogowym. Teraz z kolei daliśmy wolność słowa. Jak dać wolność bez odpowiedzialności? Tylko to trzeba ustawić to. Masz prawo, ale masz obowiązek. Masz wolność i masz odpowiedzialność. Tu nie ma korekty, bo tamte czasy nie wymagały tego. Więc musimy pozwolić jeszcze 5 lat, jeszcze 10, narobili tyle biedy, zniszczymy panią, mnie próbowali niszczyć. I dojdą, w ogólnej masie dojdziemy do wniosku, o nie cholery, to trzeba ograniczyć. Tak jak ograniczyłem, proszę panią. I podobnie i tu, tylko że to jest początek, ten internet, to wszystko, mimo wszystko, na skalę to jest początek i on musi tak wyglądać, musi doprowadzić do wiele krzywd, abyśmy Zastosowali przepisy o ruchu drogowym. Ale dzisiaj, gdybym to zaproponował, Jezu, <laughs> to nie da rady. Jeszcze 5 lat, może 10. I tu musi być uporządkowane. Nie wiem jak, ale muszą być powołane rzeczy, że jeśli ktoś panią obraża, to musi być natychmiast załatwione. No, nie wiem, 5 godzin, 10, 2 dni. A nie 10 lat czekam na wyrok. No to proszę panią, no nie może być dobrze. Ale na razie tego się nie da wprowadzić, tak się nie dało od razu. Czy pani wie, jaka walka była, jak przepisy o drogu, przepisy drogowe wprowadzano i ludzi protestowało. To nie w tym miejscu. Ja mówię, jak strach. Strzelali się nawet, pani zobaczy w księgach. I w związku z tym tu też na razie się nie da, ale za chwilę da.
A co wy sądzicie, kochani, czy podzielacie zdanie pana prezydenta? Napiszcie w komentarzu. Panie prezydencie, bo to nie jest tak, bo pytań jest mnóstwo, natomiast zadałam te pytania dlatego, że dla wielu osób, z którymi ja rozmawiam, dla wielu obywateli, którzy też poruszają właśnie te problemy, którzy się zastanawiają i przyznam szczerze, że najbardziej denerwuje mnie to,
Nie dla nas szum samochodów, niech jadą sobie wprost przed siebie, nie dla nas.
panu prezydentowi powiem, co mnie najbardziej denerwuje. <laughs> To mnie najbardziej denerwuje to, że neguje się takie właśnie proste hasła, prosty przekaz, a uważam, że to jest bardzo ważne.
Chciałem w tamtym czasie, nie tam Polska, Węgry do Unii, Ukraina, Białoruś. Tylko że te Węgry inne to robiłem publicznie, jawnie. A tamto załatwiałem tajnie. Z mniejszościami w Brazylii, w Kanadzie, oni tam mają dużo mniejszości. Przygotowałem i mówię tak, jak ja dam hasło jawnie, to macie zorganizować świat do pomocy, bo musimy to osiągnąć. No ale <laughs> zostawiłem to na drugą kadencję. Cholera, nie dostałem drugiej kadencji. Wszystko upadło. Ja dzisiaj to już ujawniam, bo poszło, minęło, nie wierzycie, spytajcie się w Brazylii, w Kanadzie, tych polityków z tamtego czasu. Ja wam powiem, jak daleko byliśmy przygotowani i z Jelcynem byłem w stanie to załatwić. Tak jak załatwiłem ten traktat polsko-rosyjski. O, dobrze, że pan powiedział. Proszę wymusić na władzy, aby ujawniono traktat polsko-rosyjski.
Wiele osób mnie pytało, zapytaj pana prezydenta, jak to było, że rząd Jana Olszewskiego upadł.
Jan Rokita zbierał podpisy i już zebrał wszystkie podpisy i nawet złożył za odwołaniem. Ale oni zaczęli się kapnęli, <laughs> że ich wywalimy. Zaczęli wywozić papiery. Więc ja napisałem szybko drugi wniosek, natychmiast wywalić, natychmiast rozwiązać. A w Sejmie był taki zwyczaj, że dalej idący jest pierwszy czytany. No i miałem pecha, bo mój wyczytali i to ja wywaliłem. To nie ja. Był nieudany, podpisy były zebrane przez Rokitę i By to przeszło, tylko że ja kontrolując to, co się dzieje, zauważyłem, że oni wynoszą papiery, że oni zaczynają grać. Pomysł z lustracją był po to, żeby nas pokłócić, żebyśmy się pożarli tak daleko, żeby nie złożyć rządu, bo znów był przepis taki, jak nie ma nowego premiera, jak się nie dogadamy, to tamten rząd trwa. I oni chcieli trwać, bo założyli sobie, że jak nas pokłócą tymi dokumentami, to my będziemy się żyć. A ja byłem w sensie. Dobrałem Pawlaka i jego grupę i wywróciłem ich. No. Przecież Pawlak był po drugiej stronie. No ale ja mu wyciągnąłem, żeby poszerzyć bazę, bo widziałem, o nie dam rady. Nie dam rady, już się pokłóciliśmy. Nie da rady, agenci, nie da, trzeba. I tym sposobem cwaniackim, <laughs> ale dopiąłem swego. Także to był najbardziej nieudany i tu się ja na Jana liczyłem. Bardzo. On miał być prędny, nie Mazowiecki, on miał być premierem. Przyjechał do mnie jakoś tak przed tym premierowaniem i ja mówię, wie pan, ja na pana postawię. A on mówi nie. No to kogo pan, ja mówię, kogo pan proponuje? A on mówi, zapalniczka, jak się nazywał, ten z tego zapalniczka, pseudonim na korcze. Najdera. Najdera z Wolnej Europy jeszcze, przecież to jest komuna jeszcze. Ja mam Najdera zrobić, to popatrzyłem na niego, facet, ty jesteś pieprznięty. Więc czy ty sobie nie zdajesz sprawy? Ja bym też może na niego postawił, ale to się nie da w tych warunkach. To trzeba przygotować powoli, tak. Ale nie w tych, kiedy tu jeszcze konfrontacja jest. Tu trzeba klinem, spokojnie, do przodu, nie zrezygnować. Ale pewne rzeczy się nie da, bo byłaby rewolta, no co ty. A ja chciałem pokojowo. W ogóle nie byliśmy przygotowani na jakieś tam przejęcie władzy. Ja myślałem, że ci nasi mądrzy ludzie, którzy mnie zachęcali do walki, że wysuną szuflady i tam mają pomysły. Ja byłem przekonany, że jest. A tu zwyciężamy, a tu nic nie ma. Nie mam ani kadr, ani niczego. Muszę wszystko improwizować. Przecież dlatego zostałem potem prezydentem. Się nie chciałem, bo cholerę mi prezydentura. A jak zobaczyłem, przecież oni nic nie zrobią. No to się nie da, będą się bezpośrednio kłócić. Dlatego <laughs> zostałem prezydentem, mówię, ja to pociągnę. Udało mi się jedno, to i drugie poradzę sobie. Lepiej gorzej, ale poradzę. Po to zostałem prezydentem. A, szkoda czasu.
Ale nie szkoda czasu, no, bo miał pan siłę, miał pan motywację i nigdy się pan nie poddał.
Tak.
A niestety wielu współczesnych polityków nie daje rady, a ulega też tej presji społecznej.
To niech słuchają Wałęsy, niech robią dla siebie, ja nie chcę dla mnie.
I
Niech robią. Dziś trzeba, jak chcą wyborów szybciej, i pani też mówiła o tym, proszę uzyskać przyzwolenie narodu. Można to uzyskać przez podpisy, zebrać podpisy.
A odnośnie podpisów. Ostatnio była taka sytuacja, że 200 tysięcy podpisów, 200 tysięcy, bardzo dużo moim zdaniem, zostało zebranych pod projekt ustawy o To się tak nazywała aborcja bez kompromisów do 12 tygodnia, czyli na tak zwane jakby no, życzenie refundowana przez państwo. No, to zostało odrzucone już w pierwszym czytaniu. Cała lewica zagłosowała za. I teraz zastanawia mnie zdanie pana prezydenta w tej kwestii. Czy pan...
Proszę panią, znane jest to, ja jestem praktykującym katolikiem, więc ja aborcję widzę szerzej. Nie tylko tam sama aborcja, to trzeba i wychowanie, i medycynę. I nie jesteśmy tak daleko przygotowani, by mądre decyzje podejmować, ale szeroko, bo aborcja to jest duży temat. To jest tylko prosta aborcja. No, zastanów się.
Oczywiście, natomiast moim zdaniem aborcja nie równa się antykoncepcja.
No i dlatego
Nie może chyba tak być, prawda?
decyzję w tej sprawie można podjąć przy lepszym przygotowaniu i odpowiedzi. Nawet ktoś powinien zrobić pytanie, jakie pytania trzeba postawić i problemy, żeby zrozumieć, jaką decyzję podjąć.
Mhm.
Zbyt prosto w takich dużych tematach podchodzimy, tak nie. Nie da się tak.
To jest racja.
No, a więc ja patrzę praktycznie, a praktycznie to źle wygląda.
To jest racja.
I dlatego nie zgadzam się, nie odpowiadam. No dobrze, fajnie.
Jeszcze raz dziękuję serdecznie.
Dzięki. Mam nadzieję, że panią mnie zwolnią, że pani <laughs> przyjdzie jeszcze kiedyś do mnie.
Nie, a Was zapraszam, kochani, do oglądania następnego odcinka. Subskrybujcie, dajcie łapkę w górę. Do zobaczenia. Marianna Schreiber.
Proszę bardzo.